W dniu dzisiejszym mam przyjemność dla Państwa zaprezentować ponad czterystumetrowy dom położony w Białymstoku przy ulicy Zacisze. Jest to kameralna uliczka położona na zbiegu ulic Sosabowskiego i Towarowej. Niemalże centrum Białegostoku, świetny dojazd do innych części miasta.
A million of these nights, these nights, sunshine and moonlight,
Dom posadowiono na działce o powierzchni ponad tysiąc osiemset metrów kwadratowych. Jedne z udogodnień to basen oraz sauna.
sunshine and moonlight, stars stuck in your eyes. I'll take a million of these nights, these nights, sunshine and moonlight, stars stuck in your eyes. I could stay forever.
Na trzech kondygnacjach znajdziemy salon, jadalnię, aneks kuchenny, pięć oddzielnych sypialni, trzy łazienki, toaletę, a także siłownię.
Sunshine and moonlight, stars stuck in your eyes. I'll take a million of these nights, these nights.
Jeśli zainteresowała Was ta nieruchomość, chcielibyście się dowiedzieć więcej szczegółów, zapraszam serdecznie do kontaktu i umówienia się na prezentację.
Your eyes, I'll take a million.